'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
Za oknem ziąb i słota, można powiedzieć takie skrzyżowanie jesieni z zimą. Mamy dla Was ciepłą propozycję na te zimne chwile. Książkę, książkę naprawdę ciepłą, dobrze napisaną i jak już mówiłem wcześniej, napisaną o dobrze. Razem ze mną pani Aleksandra Rak, autorka powieści Latarnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można by powiedzieć, że nad morzem, szczególnie zimą, jest brzydko, zimno, ale nie w pani powieści. W pani powieści no, można powiedzieć, że to dobro buduje się cegłami z każdą kolejną stroną.
Tak, dokładnie. Książka ma otulać ciepłem, jak taki porządny kocyk. Także do, dużo dobra, dużo ciepła i morskiego powietrza.
I zaskoczenie, nie kryminał, a to ostatnio w Polsce modne.
<laughs> Nie, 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 tutaj absolutnie nie kryminał, yy, obyczaj,
Właśnie, skąd pomysł na obyczaj? Obyczaj o tym, jak robić dobro w miejscu, gdzie tego dobra jest niewiele.
bo jest niewiele tego dobra. Ludzie są teraz zamknięci na, na drugiego człowieka, na potrzeby innych, na tą y, krzywdę, która spotyka innych. Stąd też pomysł na to, żeby tak troszkę może poruszyć ten temat, bo tego dobra jest mało.
Pomysł na książkę przyszedł podczas, nie wiem, być może wakacji, bo z Mikołowa nad morze jednak daleko. Być może się pojawiają gdzieś tam na murach takie napisy: Mikołów żąda dostępu do morza, ale to na razie daleko.
Pomysł na książkę się pojawił już bardzo dawno, natomiast no, taką formę przybrał dopiero teraz. Inspiracją była postać Dona Ricci, Australijczyka, który ratował ludzi przed samobójstwem. Także no, od niego się zaczęło, później rozwinęło się w stronę morza, bo kocham morze. Latarnia jest takim symbolem nadziei w tej książce.
Właśnie, bo tu w tej książce od postaci, można powiedzieć, że się roi, natomiast każda gdzieś w sobie skrywa jakąś rzecz do naprawienia, taką, którą da się, dałoby się poprawić, ale z jakichś powodów sama nie jest w stanie, nie może, nie chce. Dopiero pojawia się taki, można powiedzieć, impuls z zewnątrz, pewna osoba, bez spoilerowania oczywiście, która zaczyna tym wszystkim ludziom pomagać. Ona się ze wszystkimi potrafi w taki swój, może nie magiczny, ale wyjątkowy sposób dogadać.
Tak, to jest taka osoba, ja mówię o nich wysoko wrażliwe osoby, taka, która czuje potrzeby innych, która wyczuwa te emocje negatywne, dobre, która wokół siebie rozsiewa takie ciepło, no i pozytywną energię. Taki dobry duszek. <laughs>
<laughs> Proszę mi powiedzieć, czy łatwo jest w Polsce zostać pisarzem, pisarką, bo ostatnio mamy, tak chociażby podróżując po targach, czy to w Katowicach, czy w Krakowie, czy we Wrocławiu albo w Warszawie, tych premier pisarskich, literackich coraz więcej. Czy to jest łatwy kawałek chleba? Czy łatwo jest w Polsce być pisarzem?
Ostatni, znaczy kiedyś powiedziałabym, że nie. Teraz mam wrażenie, jest trochę łatwiej zadebiutować, ale dobrze mieć trochę więcej pomysłów niż tylko na jedną książkę, żeby się rozwinąć, no i znaleźć bardzo dobrego wydawcę, który zrobi wszystko, żeby wypromować książkę autora, no i Samego siebie.
Młodemu pisarzowi, młodej pisarce, co by pani poleciła na pierwszy rzut? Kupić maszynę do pisania, zeszyt, czy po prostu dać sobie z tym spokój? <laughs>
Pisać, pisać. Poleciłabym pisać to, co w duszy gra, to, co ślina na język przyniesie. Po prostu pisać, pracować nad warsztatem, wysyłać te propozycje, nie poddawać się.
Ślina na język i atrament na pióro.
Tak jest.
Pani książkę polecamy tym wszystkim, którym chyba zimno jest, szczególnie zimą. I nie tylko. Mówimy tutaj o tych, którzy zbyt cienką kurtkę ubrali.
<laughs> Troszkę tak, ale na lato jest też idealna.
Moim i waszym gościem była pani Aleksandra Rak, pisarka, autorka powieści Latarnik, powieści, którą możecie zdobyć między innymi zaglądając na nasz Facebook.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.